Technik obuwnik to zawód wykorzystywany w produkcji przemysłowej. Planuje on, wykonuje i nadzoruje prace związane z przygotowaniem i produkcją obuwia. Technik obuwnik dobiera materiały, maszyny i narzędzia do zadań produkcyjnych. Ponadto wykonuje rysunki techniczne i opracowuje dokumentację konstrukcyjną wykonywanego obuwia. Sporządza także kalkulacje kosztów, określa normy zużycia materiałów, organizuje stanowiska pracy i ocenia jakość produktów gotowych. Dba również o ciągłość procesu produkcji, nadzorując dostarczanie surowców i materiałów pomocniczych. Dba również o pakowanie i przechowywanie gotowego obuwia. Najważniejsze predyspozycje to wrażliwość estetyczna, dokładność, spostrzegawczość, uzdolnienia manualne, plastyczne i organizacyjne. Przeciwwskazaniami są wady wzroku nieskorygowane szkłami, zaburzenia widzenia barw, zaburzenia zmysłu węchu i dotyku, przewlekłe choroby układów nerwowego, oddechowego, kostno-stawowego, ruchu oraz ograniczenia sprawności rąk.
Kwalifikacje można zdobyć podczas nauki w czteroletnim technikum lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie.
Przy posiadaniu wykształcenia średniego kwalifikacje można podnosić w szkołach wyższych na kierunkach technologia chemiczna, włókiennictwo, wzornictwo oraz pokrewnych. Technik obuwnik znajdzie zatrudnienie w zakładach obuwniczych, placówkach naukowo-badawczych, przedsiębiorstwach handlowych, magazynach, hurtowniach i sklepach branży obuwniczo-skórzanej lub jako rzeczoznawca w placówkach obrotu materiałami, półproduktami i wyrobami branży obuwniczo-skórzanej. Zobaczmy, jak wygląda praca technika obuwnika.
Ja pracuję na oddziale rozkroju i codziennie dostaję zlecenie od kierownika planowania odnośnie co mamy kroić, jaki wzór buta w danym dniu mamy kroić, więc materiał pobieramy z magazynu i kroiczy dostaje rozpis, ile par, w jakich numerach, procentówkę tak zwaną, co ma kroić i jaki wzór. No i rozkrawamy materiał na wykrawarkach. Wykrawa się elementy, które później są pakowane, no i dalej wysyłane do szwalni zewnętrznych. I tak dzień jak co dzień, tylko każdy dzień różni się tym, że inny wzór Buta kroimy po prostu, bo jest tych wzorów kilkadziesiąt, więc w zależności od zapotrzebowania, które dostajemy z zewnątrz, no to takie buty, po prostu takie cholewki kroimy i później tutaj się na montażu te buty wykańcza i montuje. Podstawowe narzędzia to są wykrojniki do wykrawania elementów ze skóry. I są wykrojniki te niskie do skór miękkich i wykrojniki wysokie do elementów spodowych, czyli to się kroi tymi wykrojnikami skóry twarde, termifleksy, teksony, inne materiały takie sztywne, które wykonujemy pod podeszwy. Jeśli chodzi o narzędzia wykrawania, czy technologia wykrawania, to tu na dole, na rozkroju się niewiele zmieniła. Natomiast tu już na montażu to się zmienia bardzo dużo, bo maszyny powstają nowe, które się kiedyś to wszystko ręcznie jakieś tam były takie bardziej prymitywne. W tej chwili są sterowane maszyny już pełne automaty czy półautomaty. No i w tej chwili większość butów jest klejonych albo wtrysk pełny, czyli tak jak na desmie są, podeszwa jest wtryskiwana. Każdy dzień kończy się wykonaniem jakiejś partii obuwia. I to jest namacalny dowód, że człowiek wychodzi nawet nieraz zmęczony, ale czuje się, że ma satysfakcję, że ileś tych par w danym dniu zostało wykonane, zrobione, wykrojone i to jest taka wewnętrzna satysfakcja, która no można może błaha, no ale ona jest. To jest zawód, który jak świat będzie istniał, to on nigdy nie zaginie, bo każdy człowiek od dziecka chodzi w butach, więc tak jak zawód piekarza, to te zawody są stałe i bez względu jak się będzie cywilizacja zmieniać, jak technika, jak to jest zawód pewny, że ta praca musi być i potrzebna jest, bo każdy człowieczek chodzi w butach.